Yo, yo. Dzisiaj widzimy się na mapie Anubis i wiecie co? Będzie to taki nietypowy odcinek, gdyż nie będzie to wyglądało w takim stylu jak na mapie Mirage. Tak naprawdę ta mapa jest nowa, nie gram tej mapy zbyt dużo, a raczej w ogóle nie gram tej mapy, dlatego też nie mogę się podzielić doświadczeniem, która pozycja jest lepsza, która jest gorsza. Będzie to taki odcinek typowo dla ludzi, którzy grają tą mapę i może będą czerpać z tego jakąś wiedzę, gdyż po prostu zaproponuję, pokażę jakieś smoki, flashe na tej mapie. Ogólnie to nie będzie to podzielone nawet na dokładne jakieś pozycje. Będzie to podzielone na trzy kategorie: smoki na A, smoki na B i smoki w granicach mida. Zapraszam do oglądania.
A to już był ostatni granat, który zobaczycie w moim wykonaniu na tej mapie. Jeżeli się podobało, to stawcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, co było dobrze, co było źle. Miłego dnia bądź wieczoru. A także pamiętajcie, że na naszym kanale startował konkurs, w którym warto brać udział, gdyż do wygrania jest aż 5 skinów. 2 Deagle, Glock Water Elemental, AWP Atheris, no i oczywiście AK-47 Point Disarray, czyli set do zamieszczania.